Cześć, witajcie. Zanim przejdę do sedna, zaznaczę, że ten materiał nie jest adresowany do zagorzałych fanów Soulsów, bo przedstawiamy w nim pięć powodów, dla których warto zagrać w Dark Souls trzy, a weteranów nie trzeba przecież do tego zachęcać, prawda? Ale może dopiero co usłyszałeś o czymś takim jak seria Souls i zastanawiasz się, o co ten cały zamęt i hype związany z grą, w której głównie się umiera. Ja jestem Garaj i pozwólcie, że przedstawię wam pięć powodów, dla których możecie chcieć odwiedzić Królestwo Lothric i zagrać w Dark Souls trzy. Zapraszam serdecznie. Przede wszystkim świat. Wielokrotnie będziecie zachwyceni konstrukcją świata w Dark Souls trzy. W grze można podążać główną ścieżką, ale warto z niej zboczyć, zwiedzić poboczne lokacje, znaleźć ukryte skarby i odblokować skróty, by nie przebiegać tej samej miejscówki przed każdą walką z bossem. To, co zobaczycie na horyzoncie, nie jest jedynie elementem krajobrazu. Wszędzie tam można dotrzeć. Na tym polega urok Soulsów. Elastyczny system rozwoju postaci. Każdy przedmiot, który znajdziecie, będziecie mogli wykorzystać w walce, jeśli wasza postać dysponuje odpowiednimi statystykami. Nie ma elementów wyposażenia przeznaczonych dla konkretnej klasy postaci czy też płci. To kolejna niesamowita cecha Soulsów, która sprawia, że nawet w połowie rozgrywki twój wojownik może stać się magiem albo na odwrót. Niesamowita satysfakcja. Gra stawi przed nami ogromne wyzwanie, a każda śmierć będzie wynikiem waszej pomyłki. To bardzo uczciwa gra, w której poziom trudności, choć wysoki, nie jest przesadzony. Będziecie mieli wrażenie, że tego bossa nie da się pokonać, ale to nieprawda. Trzeba wykazać się cierpliwością, obserwować ataki wroga i zadawać ciosy w odpowiednim momencie. Liczy się wyczucie. Kiedy zdołacie pokonać dany fragment lub wygracie walkę z bossem, gwarantujemy, poczujecie ogromną satysfakcję. Unikatowy multiplayer. Grę można przejść samemu, ale będąc cały czas w trybie online. Multiplayer pozwala na rywalizację i kooperację z innymi graczami. Grając jednak w pojedynkę, na ziemi pojawiały będą się czerwone plamy. Kliknijcie, by zobaczyć, jak zginął inny gracz. A także wiadomości, to wskazówki zostawione przez innych uczestników rozgrywki, które mogą pomóc wam uniknąć śmierci. Koło waszej postaci przebiegać będą także duchy graczy, które po chwili znikną. Przystępność. Dark Souls trzy nadal jest hardkorowym R P G akcji, ale bardziej przystępnym od poprzedniczek. Początkowe lokacje są łatwiejsze, a system ulepszania broni mniej skomplikowany. Gra również nie karze gracza za błędy tak jak poprzednie części serii. Dlatego łatwiej wkręcić się w klimat. Fani nie muszą się jednak obawiać, po kilku godzinach rozgrywki wszystko wraca do normalności i poziom trudności drastycznie wzrasta. Osobiście ograne mam już kilka godzin i mogę potwierdzić, że From Software po raz kolejny dostarcza. A recenzję możecie oczywiście przeczytać na gram kropka p l. Trzymajcie się i miłego umierania.